Przyszło to ciało Eybiego.
To nie ja, serio, to Destru wtedy.
To Amongo?
Marlak, nie opierdzielaj go, zrób te deski następnym razem.
No nieźle,
A nie, ja czym innym się zajmowałem. Ważniejszym.
Co myślicie o tym, żeby strzelić na pałę do ATM'a?
Kurde no.
Dobra, ja...
Okej.
Ej, powiedz mi, czemu to ciało tam było?
Nie, Kurde, no bo kurde legjon zajebał i kurczę to był chyba morfling. Bo no zajebał praktycznie na moich oczach, więc no myślałem, że to morfling, więc po jakichś 2 sekundach mojego po alkoholu <laughs> reakcji zacząłem za nim biec, ale od razu wszedł teleporter i zostałem tepnięty.
Gdzie?
No, ze mną zostajesz
Nie no, tak patrzę, kurde, legjon zajebał, po czym tak sobie myślę, po 2 sekundach stwierdziłem, Biegnę za nim, po czym <laughs> teleporter wleciał i praktycznie obok siebie.
a kto tam?
W lewą stronę, w stronę storage'a z Shieldsów.
No tym razem to nie ja się teleportowałem.
A ja w końcu żyję. <laughs> Do drugiej rundy doszedłem.
Nieźle.
Nice, brawo Mandy.
No, No.
Jesteśmy dumni. No więc ogólnie, no gdzie ty jesteś, legjon, tak?
Ja byłem teraz przy Weaponsach.
Przy Weaponsach, ktoś to potwierdza?
No ja tam nie byłem, to nie widziałem.
No bo ogólnie jak ja wybiegałem z nawigacji, no to widziałem Areza, który stał obok Legiona, który no tam był Legionem, no.
No jeśli ja bym to zrobił, to bym musiał jeszcze się tam wrócić, nie? No to ktoś by mnie pewnie po drodze zobaczył.
Ale na pewno ten Legion był Legionem.
Nie, no ja byłem w O2 teraz z wami.
No właśnie, No właśnie o to chodzi, że jak ja wybiegałem z nawigacją, to ty, Ares, widziałeś tam Legiona i mnie.
a czy się po prostu?
No tak, ale no...
No tak, no to ja pobiegłem z Legionem do Shieldsów i Legjon na moich oczach pierdzielnął ATM-a normalnie.
Ja byłem...
I pobiegł dalej.
Ja tam nawet nie byłem.
Trochę za długo Legionem nie był?
Co za co?
No całkiem długo tym Legionem był, tak.
No właśnie, kurczę, no...
No przecież nie zapierdalałbym na oczach Eybiego tak.
No,
Na pewno miał, jeśli
no nie wiem, może Legjon był
Tak ostatnio mówiłem, że przecież bym nie zabijał
jak się biegnie, no jak łączy się nawigacja o 2 i Shieldsy, no to w tym korytarzu od tamtej pory biegliśmy i w Shieldsach zajebał, więc no to jest jakieś 4 sekundy, no to jakby może to być glitch albo morphling.
Ile glitch ma? 10 sekund?
Morphling albo glitcha to
No, kill ma 2-3 sekundy.
Wołtujcie na kogo chcecie. Wołtujcie na kogo chcecie. Ach, kocham demokrację.
<laughs> I love democracy. Ironic.
Kurwa. Aj.
Okej.
To dziwne, jak ktoś albo go
Chcesz suchara usłyszeć? Dawaj.
Bo on jeszcze przed chwilą z nami naprawił.
Chodzi?
Czy on leżał przy adminie?
On leżał przy adminie.
Na wejściu do admina.
Mhm. Czyli na pewno to nie była Luna.
Przy wejściu do admina, okej.
Kim był ATM?
To Among też nie zabił.
No to ja tego też nie zrobiłem.
Miautysia też tam w okolicy była, bo widziałem ją.
Ja też byłem, wpisywałem kod i do kodu chciałem wyjść i Leżał.
Też kod.
Ja już byłem na drugiej stronie, drugi kod wpisywałem.
Tylko, kurde, nie wiemy, czy ktoś go po drodze wpierdzielnął, czy...
Żenada. O kurwa, nie to. <laughs> To! To od początku trzeba? Kurwa, pierwszy raz źle wybrałem. Nie wiedziałem, że to od początku trzeba minutę czekać, ale gówno.
Nie przyjdzie, to nie przyjdzie.
Ale
Ja cię szukałem większość meczy, ale nie dało się.
A właśnie, kto mnie próbował tam koło komsach ten zabić?
Nie, to nie ciebie, to mnie zabili.
A ja ogólnie zapierdoliłem ATM'a na samym początku jako szeryf.
Ale ktoś mnie tam pewnie...
Naprawdę tego zajebałeś?
Tak. Tak, byłem szeryfem.
Amongo co?
Bo ja jestem tancerką.
Dobra, ubrałem garnitur.
Ktoś tutaj musi piękne widoczki wam pokazać, no.
Coś się nie wczytuje.
Czemu cichutko?
Ale jakby taka luźna sugestia, wycisz się na Discordzie.
Dobrze, dobrze, wyciszam się.
Jaką macie wersję?
Vigilante. Dobra.
O, super mapa.
Zebraliśmy się tu na imprezę urodzinową Eybiego.
I tak za chwilę wyrzuci, to szukujcie tam kogoś za mnie.
O nie.
Fajnie, Burek.
Ale optymista.
U mnie jest jutro święto. Dobra, gdzie mamy taski w ogóle? Tu nic się nie dzieje. A nie wiem jakie. Wiem, że nie muszę iść do pracy. I tak mam urlop teraz, 2 tygodnie. O.
Ej,
2 tygodnie urlopu.
Ale
Akurat idealnie na PGA, żeby pojechać.
Bo padał właśnie, więc ktoś, kto zabił, uciekł albo do storage'a, albo do kafeterii.
Powiem tak. Widziałem... Kto zginął w adminie?
Fajkę gdzieś zgubiłem, no nie.
ATM. ATM.
Burek czy ATM?
On w wencie był chyba ATM.
Bo wiem, że ktoś uciekał jako Amongo i go trzasnąłem od killa i go trzasnąłem po prostu.
No to zajebiście, bo ja byłem w nawigacji i klapek tam był.
A to może
Ale jako Amongo widziałem, że uciekał od killa po tym jak trzasnął i go trzasnął <laughs> też.
No dobrze, to tam pokrywa się.
Więc no.
Dobrze gada.
No to dobra.
Czyli albo glitch, albo morphling wleciał.
Czyli Destru po prostu jebnął osobę, która zabiła.
Już nie
Która zabiła. Tak.
Destru chyba Burek.
Chodź na chwilę na dół,
Destru.
Ja zabiłem, dajcie mi spokój.
Dobra, Dzień Jedności Niemiec?
Tak, Destru zabił jedną z...
Tak, tak. Bardzo ważne święto, moje ulubione.
A dlaczego nie zgłosiłeś tego ciała?
No bo i tak byście go wrzucili wtedy, no.
No dobra, no to ale przynajmniej... Ale i tak się przyznał do tego.
Że o, self-report? ja pamiętam, jak ja zabiłem jako szeryf, to od razu mówiliście, nie, nie, bo
No i tak będzie, kurde.
Dobra.
Oj no, ja tam się
Wyrzucić go, gdzie on jest?
Tak, ale
tak to jest 1 za 1, jak mnie wywalicie, ale wolałbym nie być wywalony w pierwszej rundzie jak
Ale ja też właśnie wolę, żeby tak nie wywalać
Ja już się nacierpiałem dzisiaj w innych gierkach, zdążyłem chciałem wspomnieć.
Ej, nie no, dzisiaj jest jakiś dzień nadzwyczajny.
Nie no i tak, kurde, widział Amonga, więc chlasnął Amonga, Amongo żyje, więc no, jest sprawa rozwiązana. Może być tylko jedna tancerka.
Co?
No dobra, to skipujcie, a
Ale że to
To chyba ten, słaby tam jest.
no, Tysia.
Trzeba chronić tancerkę.
Tak, no, protect me.
Nie wiem, czy Tysia nie jest na ZW.
Tysia!
Nowy trend, skip na desce.
No nie, no poszła sobie, no nie.
Tysia strzela do kogoś.
Ej, ona stała długi czas.
O, przeżyłem, pok!
No widzisz, pewnie tylko impostorzy albo neutralki na ciebie głosują, no.
Dobra.
No właśnie.
Drugi impostor, no.
Oj.
Łatwo.
Wiecie co, akurat otwierałam piwo 0%, więc...
Aj, gruby alkohol.
No nie, 0%.
To zabezczeszczenie.
Napij się whisky.
Daj połowę tego procenta.
Nie no, jak alkohol to tylko Arnold.
Nową herbatą.
Dobra, lecimy dalej. Co my tu No nie.
Nie, no jak tak można, zabiję ją za to, że 0.
No, panie Klapku, panie Klapku.
Aj.
Dlaczego pan zapierdolił miał ty się Ej, jego urodziny na moich oczach?
<laughs> Miał ty się urodzić.
Ale ja byłem w komunikacji przecież.
No, no, no.
Klapek nie umie kłamać,
Nie żyje teoretycznie.
Dobra, czy ktoś widział Klapka w komunikacji?
Nikt nie
Nie wiem, ja byłem w elektryku.
tam.
Ja widziałem wyobraźnię.
Ja byłem w adminie.
A, no wyobraźnią to średnio.
Ja byłem w adminie teraz.
Ty byłeś w adminie?
No stałem.
Ja teraz w kafeterii biegłem naprawiać.
robiłem upload.
No nie, u mnie.
Tak.
Widziałeś go?
Tak, ja byłem z kimś, tylko <laughs> nie zdążyłem zwrócić uwagi na...
A, no to nie wie z kim. A ktoś inny potwierdza, że z nim był?
Przez długi czas Cranksy z tobą.
Siema, Witcher.
Pytam, czy go widziałeś, Areza.
No ja stałem na uploadzie aktualnie.
No nie wiem.
Na czym stałeś?
Czyli co,
Na uploadzie.
Zajebisty.
Klapek tam zabił w
No to-
To na
końcu, czy nie?
No, zabił Klapek, chociaż no nie mam 100% pewności, czy to nie był glitch albo morphling, tak? Ale na 100% widziałem Klapka.
No.
Na 100% widziałem Klapka.
Neutralnych zabijających, więc jest duża szansa na glitcha.
Może być, że dwóch po prostu się zmieniło.
No to co robimy?
No.
Nie wiem, ja bym klapka może na bezpieczeństwo wyrzucił.
A niebezpieczne, najbezpieczniej jest skipnąć aktualnie?
Nie.
Chociaż nie, dobra, skipnijcie, skipnijcie to, skipnijcie,
No, lepiej
Jest dużo osób, jest dużo osób.
skipnijcie to. Klapek nie, Klapek był ze mną w poprzedniej rundzie w nawigacji, sam na sami mnie nie zabił, więc no.
No tam też
A Klapek ma tendencję, jak kogoś nie ma, to od razu rąbię.
Po Among Usie od razu.
No tak.
Ej, no takie piwko to się nie liczy. Dobra. Czyli musimy uważać na Klapka. No nieźle.
Ta-na-na-na-na. Sprzątniemy sobie wenta. No mniej więcej do 21 chyba. Zobaczymy.
Okej.
Powiem wam tak.
Gdzie było to ciało?
Poczekajcie, ciało było
Nie, ej, a dzisiaj nie, inny kolega.
Leżało pod nim.
Tyle, że...
A gdzie, powiedz gdzie?
W adminie.
Tak,
A gdzie byłeś?
Cranksy jest czysty.
Ja ogólnie sobie robiłem upload w tym momencie i ktoś chciał mnie zabić, ale przez to, że był ten alert, to znaczy ten sabotaż włączony weterana, to prawdopodobnie sam się zabił, a ktoś się teraz zabił Luna, tak?
Ej, mam żółtą mordę.
Tylko ktoś wentował się do security na 100%.
A ty gdzie jesteś teraz?
Nikogo tam nie widziałem.
Ja teraz byłem w elektryku, bo były zamknięte drzwi, uznałem, że może ktoś tam zdechł. Wchodzę i widziałem, jak went się tam poruszył, nie?
Okay.
Powiem wam tak.
Ma sens.
Ja już wiem, co się wydarzyło. Bo mam modyfikację, która pokazuje mi rolę. Luna chciała strakować <laughs> tego.
No nie.
I Cranksy był na weteranie, więc zarąbał dlatego, no.
Tak, Tak, tak jest.
O matko.
Biedna Luna.
Dobra, to w sumie to można skipnąć.
Luna Tracker.
Biedna Lunka.
No.
Niestety, nie tym razem.
Cranksy taki jest, że nie chce się dotykać, no.
Tak chyba będzie lepiej, nie? Jak będę jaśniejszy.
Ja sobie tam uploaduję, a tu nagle siup!
O, Cranksy, Luna
To sobie grają z wami? No co ty, byczku, tylko ekipa.
Sadgę, a skąd wiecie, że Luna była na pewno trackerem?
Bo ja mam modyfikację.
A.
Jest taka modyfikacja.
Tak, tak.
Leus się nazywa chyba.
Mhm.
No, dokładnie.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, idę a tam jeszcze miałem jedno zadanko, no dobra, ale się tam wrócę, zrobię sobie te asteroidy do końca. Pół, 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 pół.
O nie, jak szybko.
Gdzie?
Nie zdążyłem...
Nie mogę.
Nie zdążyłem zobaczyć, kto ucieka, ale był to...
A w którym miejscu był kill?
Pod elektrykiem.
Pod elektrykiem.
I teraz kto uciekł?
A, pod elektrykiem.
Czy to był Destru? Mi się wydaje, że to był Destru.
Kto uciekł?
Bo...
A co trafiłeś?
Trafiłeś.
Nie wiem, ktoś przebiegał obok, trzasnąłem go po prostu.
Tak, a ja akurat wyszedłem z elektryka.
No nie no, możemy go już wyrzucić na wszelki wypadek.
Tak, możemy go wyrzucić.
Nie, czekaj, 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 co?
Jako, że dwóch wywaliłem, jestem się zadowolony.
No i wystarczy ci.
Szczerze boję się, że on może być jakimś kurde zabijającym i to niedobrym.
Czekaj, co?
Ale czekaj, ej.
To się nie zgadza z tym,
Ej, 21.
Vexi, ale to Vexi zgłosił, a Vexi mnie gonił. Za mną biegł.
Nie.
O, no to mamy chyba
Ja nie biegłem za tobą.
Vexi, bo Vexi dobiegł do tego ciała. Vexi przypadkiem trafił na to ciało.
Znaczy ja widziałem, jak Cranksy chodzi po ciele ogólnie, jakby zabijał i uciekał od niego.
Tak, Tak, i teraz ja się wytłumaczę.
W storage'u.
No dobra, no i się cofnąłem, no i tam Cranksy jakby zabił.
tak No, bo
no ale go nie ma.
Storage'a, wiesz? I trafił na nie, bo ja nie chciałem go zgłosić, chciałem zobaczyć, kto to dokładnie był, ale nie zdążyłem.
To ty przebiegłeś z elektryka w stronę storage'a, a potem się cofnąłeś w stronę Lower Engine'a?
Tak. Ale Cranksy jest czysty, bo się...
Żeby pobiec za tym gościem, który właśnie zrobił zabójstwo.
Cranksy jest akurat czysty, bo ten skanował się i nie mogłem wejść.
Robił zabójstwo.
A, no okej. Czyli widziałeś, że się skanował?
Tak.
No czyli potwierdza się jego rola po prostu, no. Na ten moment.
No dobra. Niech będzie. Dobra, Destrowi wystarczy. Już się nabawił jako ten szeryf.
Prawda, przeżyłem pierwszą rundę.
Dobra. No jestem ciekaw, czy to ten klapek wtedy tam zapierdolił, czy ktoś inny jednak. A ja tu mam zadanko, dobra. 20, to nieźle.
Ciekawe.
Ja już nie pamiętam, kiedy to było.
Czekaj, ej,
chyba ze 23 lata temu.
Na pewno te osoby.
Dobra, powiem tak, wszyscy byli chyba oprócz Klapka.
No,
wszyscy oprócz Klapka. Klapek w takim razie nie był morfling, tylko to rzeczywiście był Klapek tam zajebał.
A gdzie było ciało?
No dobra.
Ciało było... Jak biegniesz przy kafeterii między...
<laughs> Tak, to było za komuny, dokładnie.
Dobra, rozumiem.
W tym tunelu.
Dobra, wod Klapek.
Tunelu, no.
No bliżej
Klapka tylko z nami nie było z tego co
I tak za długo pożyłeś.
No, niestety Klapek. Wkopałeś się. Padłeś jak kompas.
Siemaneko, hej. Jak tam samopoczucie? A gitara.
Dobra, głosuj Klapek.
No głosuj Klapek. Oj,
będzie strzelał.
Klapek snajper!
Firmóweczka teraz.
Ej,
dawaj Klapek. Trafił!
To jest!
O Jezu, co się dzieje?
To jest?
I dupia.
Był tym.
No nie trafił.
Nice.
Ale...